Leczenie ortodontyczne osób dorosłych aparatami stałymi niesie również różne inne wyzwania, zarówno dla lekarza, jak i pacjenta. Osoby dorosłe, które decydują się na leczenie w wieku dwudziestu, trzydziestu czy pięćdziesięciu lat, bardzo często mają zęby, które były już leczone wcześniej kanałowo czy endodontycznie. To jest to no, typowe następstwo wcześniejszego leczenia próchnicy. Każdy z nas posiada jakieś zęby martwe i one nie są, posiadanie takich zębów nie stanowi przeciwwskazania do leczenia ortodontycznego. Oczywiście należy ocenić stan takiego zęba, czy on jest prawidłowo przyleczony, czy nie mamy żadnych zmian przy wierzchołku korzenia zapalnych, które się tam toczą. Jeśli taki ząb zachowuje zdrowe tkanki otaczające, to nie stanowi to żadnego problemu w trakcie noszenia aparatu. Jeśli chodzi o posiadanie różnych nienaturalnych powierzchni, to, to jest to kłopotliwe i o tym pacjent też powinien wiedzieć na początku leczenia, dlatego że kleje ortodontyczne, które my posiadamy, są to kleje, które dają doskonałą siłę wiązania z naturalnym szkliwem, z naturalną powierzchnią zęba. Natomiast jeśli, jeśli pacjent posiada uzupełnienia protetyczne, mosty, korony, no stałe uzupełnienia, które wykonane są z akrylu, z kompozytów, z porcelany, to wtedy ta siła wiązania jest znacznie słabsza i to są te zęby, z których zamki najczęściej odpadają. Dysponujemy różnymi klejami, profesjonalnymi czynnikami, primerami, które, kondycjonerami, które zwiększają tą wytrzymałość wiązania z nienaturalnymi powierzchniami, ale mimo wszystko są to te sytuacje, które stwarzają jakieś tam awarie i pacjent powinien na początku leczenia też o tym wiedzieć. Ale nie stanowią one przeciwwskazania do leczenia ortodontycznego aparatami stałymi.